Hitler macha na to ręką i robi swoje. Jak na to reagują rządy Francji i Anglii? No, niech sobie pomacha tą szabelką. Chce mobilizacji, proszę bardzo.
Mimo że było zapisane, iż nie może.
Oni mają czuwać nad tym, ma najpierw wystąpić o ich zgodę. Tworzy nową formację policji politycznej S S. A, niech sobie robi, niech się kapral bawi. Odtwarza siły Wehrmachtu konsekwentnie. A, niech sobie odtwarza. I jest takie terytorium, które jest uważane za terytorium święte. To jest obszar zachodnich Niemiec, tak jak pan wspomniał, granica z Francją, granica z Belgią, z Luksemburgiem i częściowo z Holandią. Jest to strefa Nadrenii.